Cześć! Czy istnieje najlepsze ćwiczenie na brzuch? Otóż moim zdaniem oczywiście nie, ale dzisiaj pokażę Wam jedno z na pewno najbardziej efektywnych. Jeżeli wybieramy ćwiczenia na brzuch, to oczywiście powinny być one jak najbardziej złożone. O co tutaj chodzi? Żebyśmy nie ćwiczyli tylko mięśni prostych brzucha poprzez zwykłe brzuszki, które moim zdaniem nie są zbyt efektywne, tylko aby były jeszcze jakieś elementy utrzymania równowagi, żeby ten core bardzo mocno był angażowany w całości, czyli tak bardzo ogólnie. I do takich ćwiczeń między innymi należy kółeczko, ab roll. Dzisiaj Wam pokażę, jak powinna wyglądać poprawna technika tego ćwiczenia oraz jak się do niego przygotować, jeżeli jeszcze nie dajecie rady wykonywać tego ćwiczenia. Nie oszukujmy się, aby poprawnie wykonać ćwiczenie z ab rollem, trzeba mieć już silne mięśnie brzucha, odpowiedni staż na siłowni, czucie mięśniowe. Nie będzie to takie proste. Ja zacznę od tego, że pokażę Wam, na czym trzeba się skupić w trakcie tego ćwiczenia, a potem jak należy powoli, powoli podwyższać sobie poprzeczkę, aby dojść do tego. A więc przede wszystkim zaczynam ze zgarbionych pleców. Już w tym momencie wciągam troszeczkę brzuch, napinam mięśnie brzucha, wyrzucam odrobinę odcinek lędźwiowy do tyłu, ściągam łopatki tak na 50% i pilnuję, aby biodra poszły ze mną jako pierwsze do przodu. Rozjeżdżam się na tyle, ile mogę, aby utrzymać pozycję. Jak jadę do przodu, robię wdech. Kiedy wracam, robię wydech. O ile cały czas czuję, że to mięśnie brzucha pracują, a nie odcinek lędźwiowy. Oczywiście kontynuuję, powtórzenia wykonuję w kilku seriach, prawie w maksymalnym zakresie w każdej serii i w ten sposób dochodzę praktycznie do upadku mięśniowego na brzuchu. Poza zbyt słabymi mięśniami brzucha i słabym czuciem mięśni, kolejną rzeczą, która eliminuje nas z wykonywania kółka, są słabe ręce, które często u osób początkujących niestety będą tutaj pierwszą przeszkodą, szczególnie u dziewczyn. I teraz można wyeliminować użycie ramion, może znaczy nie do końca użycie, ale potrzebę, aby te ramiona były silne, poprzez zastąpienie tego ćwiczenia tak zwanymi wznosami bioder w leżeniu na piłce nogami. Bierzemy sobie piłkę gimnastyczną, fitballa. Akurat mam tutaj duży rozmiar. Powinniśmy go dobierać do swojego wzrostu. Ja znalazłem taką, dla mnie jest trochę przyduża, od razu zaznaczam. Kładę się na piłkę i teraz pierwszy poziom to będzie taki, że będę zginał kolana i przyciągał je do siebie. A drugi poziom, że będę starał się te nogi trzymać tylko delikatnie zgięte w kolanach. Zobaczcie, jak wchodzę na piłkę. Już wcześniej ułożyłem nogę, dopiero dorzucam drugą, bo ja tutaj widzę czasami takie magiczne opcje wchodzenia na piłkę, że aż mnie to boli. Teraz jestem w pozycji rozluźnionej, czuję, że mój odcinek lędźwiowy wisi, napiął się, no nie? Ja muszę go zneutralizować, czyli wypiąć troszeczkę do góry i dopiero z tej pozycji będę wraz z wydechem przyciągał kolana do góry. Do siebie, przepraszam.
To jest pierwszy poziom, najłatwiejszy. Wydech, wdech. W momencie, kiedy tutaj wracam, nigdy nie puszczam tak odcinka lędźwiowego, tylko dopóki nie skończyłem, przepraszam, napiętych mięśni brzucha, dopóki nie skończyłem ćwiczenia, cały czas trzymam je w ten sposób. Teraz robię wersję trudniejszą, gdzie kolana tylko odrobinę się zginają. I pauza na górze. Ok, kończę sobie ćwiczenie w momencie, kiedy poczułem, że ten brzuch już jest mocno dojechany lub zaczynam powoli odczuwać odcinek lędźwiowy. Ramiona oczywiście troszkę się męczą, ale zdecydowanie mniej niż w przypadku użycia kółka. Bardzo fajne ćwiczenie, globalne na brzuch. Też dochodzi element braku równowagi, ponieważ ta piłka odrobinę się rusza. Szczególnie zobaczycie to za pierwszym razem, kiedy będziecie próbowali tego ćwiczenia. To jest pierwszy etap przygotowawczy do ćwiczeń brzucha z ab rollem, a teraz pokażę Wam, jak można sobie ułatwić troszeczkę ćwiczenie z ab rollem. Użyję na przykład jakiegoś stepa. Chodzi o to, aby mieć jakiś przedmiot, który zatrzyma nam ruch w pewnym momencie, żeby się troszeczkę skrócił. Proponuję coś dłuższego. Może to być nawet krążek, który będzie leżał na podłodze nieruchomo. I teraz dzięki temu po prostu mój ruch będzie ograniczony, tak że ja się nie rozjadę i nie polecę na twarz. Bo większość osób, które jeszcze się boją wykonywać kółka, martwi się tym, że jak się rozjedzie, to poleci głową na podłogę. I żeby temu przeciwdziałać, ja ograniczam sobie ruch takim krótkim. I oczywiście im dalej będę się oddalał od stepa, tym ten ruch będzie dłuższy. A w razie gdyby moje mięśnie brzucha na przykład padły w tym momencie, no to ja mogę tutaj powoli skończyć, prawda? To jest poziom drugi i dopiero z czasem eliminujemy step. Myślę, że trzeba wykonywać minimum te 10 powtórzeń w jednej serii, abyśmy mogli przechodzić na kolejne poziomy. Mięśnie brzucha zwykle trenujemy na sam koniec treningu siłowego. A jeżeli decydujemy się na wykonanie kilku ćwiczeń, dwóch lub trzech, to oczywiście ab roll powinien być tym pierwszym w treningu brzucha. Chyba że przeszkodą będą ramiona, które już po całym treningu siłowym będą zmęczone. To wtedy nie bójcie się przerzucić tego ćwiczenia gdzieś wcześniej. Nic się nie stanie, jeżeli brzuch zostanie przetrenowany wcześniej, nawet na początek treningu. Dla osób zaawansowanych oczywiście powtórzenia powinny być wykonywane pełne, także aż będę dotykał klatką piersiową do podłogi. I kolejnym jeszcze poziomem będzie coś takiego, że ja sobie będę stał, czyli ten ruch będzie wykonany z nóg. I tak samo proponuję zaczynać, jeżeli nie jest się osobą bardzo zaawansowaną, nie czuje się na siłach, tak aby ograniczyć ruch do stepa. Czyli ja sobie staję tutaj, pozycja, tu już napinam brzuch, wyjeżdżam, step mnie blokuje, wracam. No i oczywiście oddalam się coraz dalej, aby wyczuć sobie taki moment, na którym jestem w stanie trenować. Wdech, I wydech. Na przykład na tę chwilę dla mnie właśnie o taki poziom, że nie rozjadę się całkiem do ziemi, jest ok, abym wykonywał te 8-10 powtórzeń w serii. Oczywiście możemy jeszcze kombinować, na przykład nakładając gumę na naszego ab rolla, która będzie nas wyciągała do przodu, czyli utrudniała nam ruch powrotny wtedy, kiedy brzuch nam się spina, czyli właściwą pracę brzucha wykonuje, lub ułatwiającą, czyli między nogami puszczamy sobie gumę, która jest przyczepiona za nami i wtedy ułatwia nam ona powrót kółeczkiem do nas. Ja osobiście uważam, że to są takie już bajery i powinniście się skupić właśnie na tych metodach z ograniczonym ruchem. Ab roll, jedno z najbardziej efektywnych ćwiczeń na brzuch moim zdaniem. Polecam każdemu, nawet oczywiście paniom, tylko tak jak mówiłem, musicie przejść przez te wszystkie fazy. Na pewno wasz brzuch będzie bardzo dobrze reagował na to ćwiczenie, będzie się wzmacniał, kostka będzie się budowała i efekty będą zadowalające. To już wszystko w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i oczywiście zapraszam na wszystkie pozostałe moje materiały. Do zobaczenia.